Witam was bardzo serdecznie. Mam dla was pewną ważną dosyć informację. Na tym kanale już nie będzie aż tyle filmów z CSGO Skinsa. Tutaj myślę, że tak będzie około do 2 filmów miesięcznie z CSGO Skinsa, ponieważ do filmów z CSGO Skinsa stwierdziłem, że przeniosę je na osobny kanał. W przypiętym komentarzu macie kanał, na którym będą nowe filmy z CSGO Skinsa, więc zostawcie tam od razu subika z dzwoneczkiem, bo słuchajcie, nie możecie przegapić tam filmu, który pojawi się najprawdopodobniej w niedzielę lub w poniedziałek, ponieważ będę tam naprawdę dosyć ciekawego skinka rozdawał. Nie będzie to skinek za jakieś 20 zł, tylko powiedzmy, że to będzie skinek aż za stówkę, więc tutaj jak najbardziej zapraszam was do zostawienia subskrypcji na tamtym kanale, żebyście nie przegapili tego oto konkursu. I dodaję od razu, że nie będziecie musieli nic wpłacać, czyli tak naprawdę dla każdego jest on za darmo. Masz dużo skinów, które chciałbyś zamienić na inne, albo skrzynki z cotygodniowego dropu, a może po prostu chcesz mieć coś lepszego. To żaden problem. Z pomocą przychodzi Ci PirateSwap. Zrób tak jak ja. Wymieniłem kilka swoich skinów, dopłaciłem trochę i wypłaciłem naprawdę fajną koskę. Strona oferuje ogromny wybór skinów, zarówno tych tańszych, jak i tych droższych. Dodatkowo PirateSwap oferuje bonus do wpłaty. Używając mojego kodu ipio otrzymasz aż 35% bonusu. Link do strony znajdziesz w opisie. No i w sumie zacznijmy tutaj od tej daily skrzynki. No i z daily skrzynki dostajemy Desert Storma, pewnie jakieś 10 groszy warty jest, obstawiam 8 groszy, dobra. Ale mam dla was również grube nowości, ponieważ Wojtek zgarnął dwa skinki, z czego zgarnął no kosę Gut Knife Fade'a za 1270 zł. No wiadomo, ta kosa staniała, więc już trochę mniej jest pewnie warta, ale i tak, słuchajcie, minimalna kwota 8,40, więc Wojtek możliwe, że wpłacił 8,40 i zgarnął kosę za 1270 zł. No i również kilka dni później zdobył agenta za 83 zł. No i tutaj jeszcze mamy takiego jednego użytkownika, I Own You, i zgarnął Glocka za 110 zł. No jak widzicie, tutaj trzy skiny ubyły, więc postaramy się dorzucić w tym odcinku jakąś ciekawą koskę właśnie dla was. Dobra, otworzymy sobie jednego Medieval Case'a i już czuję, że to był zły pomysł. No, pompa chyba no z 200 zł? 71, dobra. Słuchajcie, nie mieliśmy szczęścia. Otwórzmy jeszcze raz. Okej, Famas. Czy Famas nam się zwróci? Wydaje mi się, że niezbyt. Dobra. Totalnie nie, no te skrzynki są tak drogie, że nie wiem, czy w ogóle tamtą drugą otworzymy. W sumie co będziemy przedłużać? Otwórzmy tą skrzynkę za 735 zł od razu i za resztę zagramy po prostu jakieś battle. No proszę, proszę, nie, no czemu, dlaczego, no. <laughs> Dobra, nie byliśmy jakoś stratni. Otwórzmy jeszcze raz. O, kosa, kosa, kosa. Dobrze, dobrze, dobrze. No, jest to Falchion Doppler. Okej, słuchajcie, ewentualnie byśmy rozdali wam tą kosę, ale przejdźmy sobie w takim razie do tutaj battli. No i sobie podłączamy do jakichś batelek tutaj. Myślę, że można coś ciekawego sobie dzisiaj pokręcić. Tutaj mamy na przykład taką bitwę z lodówą i z X-Tomi. No i słuchajcie, jest to standardowa, więc miejmy nadzieję, że tutaj nam lepszy drop poleci. No kurczę. No może być ciężko, okej. Tutaj nie wiem, ile totalnie to jest warte. I przegraliśmy. Dobra, ale no jak widzicie 63 zł tylko zyskali, więc im się to zbytnio nie opłaciło. Dołączyliśmy sobie teraz do bitwy za 205 zł, standardowy tryb, no 1 na 4. No więc mamy tutaj dosyć ciężki orzech do zgryzienia. I kurczę, jak na razie idzie nam kiepsko. Idzie nam kiepsko, słuchajcie. Fajnie by było trafić coś, no, drogiego. Tutaj trafiamy teraz trochę sytuację polepszamy. No, ten ump, no chyba nie jest za drogi, no niestety. No i może teraz coś... 110. Okej, okej, wygrałem to. Ty! Super, spoko. Dobra, sprzedajemy to i lecimy w takim razie od razu dalej. Przejdźmy sobie do takiej bitwy. Okej, tutaj mamy dosyć dużo skrzynek USP i Glock Case'a, słuchajcie. I jak widzicie tutaj, no ewidentnie jest to wszystko tutaj rozegrane. No i tutaj jak widzicie, kurczę, no nie ma nic zbytnio ciekawego się nie dzieje. Nic ciekawego nie dropimy aż do tego momentu. Dropnęliśmy Glocka za 170 zł, słuchajcie. Byle teraz nikt nie dropnął Glocka Fade'a, chyba że to byłbym ja, albo mój kolega z Twitcha Klusek chyba się to czyta. No, jak na razie ciężko będzie nas przegonić, słuchajcie. Tutaj wszyscy dorzucają jeszcze do puli. No, kurczę. Zapowiada się to dosyć na okej, bitwę chyba. Tutaj jeszcze dorzuci tego Royala i no, zgarnęliśmy, podwoiliśmy kwotę, więc no kurczę. Jak na razie dobrze nam idzie. O, dołączmy sobie takiego sharda. Dawno shardów nie było, bo stwierdziłem, że nie chce mi się tych shardów już grać. Te shardy po prostu nie oddawały. No ale tutaj zobaczmy sobie, no z skrzynki dropią nam naklejki. No Co tu się stanęło? <laughs> Co tu się stanęło? Jezu. Okej, dobra. Dosyć ciekawa sytuacja, słuchajcie. Taka dosyć nietypowa, bym powiedział. Dwie kosy, no i z 1% nam nic nie poleciało, ale i tak bitwa się zwróciła jak najbardziej. I kurde, tej kosy też chyba nie będę sprzedawał. Na razie, słuchajcie. No i słuchajcie, że mieliśmy cały czas takiego farta. Trzeba w końcu jakiegoś underdoga usiąść, bo po prostu no tutaj nam cały czas za dobrze szło. Więc myślę, że tu teraz underdog może nam po prostu oddać. No jest ta bitwa za 840 zł, słuchajcie, więc no już na pewno dosyć gruba bitwa. No i tutaj na start, okej, nie wyróżniamy się zbytnio tutaj z najniższej puli. Teraz myślę, że no kurczę, myślałem, że ten jego SG będzie trochę więcej warty. Okej, tutaj dropi rękawice, my dropimy uspa, kolega obok nas też coś dropi i kurczę, ja tu mam lepszy stan, chyba będzie, no niestety nam teraz nie wyszło. Brakowało tylko 100 zł, 100 zł różnicy, słuchajcie. No ale jak wiecie, czasami tak już jest. Dobra, no i tak jak oczywiście wam mówiłem, dodamy teraz kosę za 1744 zł. I będziecie musieli wpłacić minimalnie 15 zł, żeby mieć możliwość zdobycia jej. No i tutaj również jak wpłacicie 15 zł, to nie tylko macie szansę na nią, ale też na kilkaset innych skinów. No jeżeli chcecie mieć tutaj możliwość zdobycia każdego skina, no to trzeba wpłacić minimalnie 25 zł. Oczywiście używając mojego kodu ipio. No i słuchajcie, zapraszam was na nowy kanał, słuchajcie, bo tam będzie no naprawdę gruby konkurs na skina za 100 zł. Więc warto jest od razu wbić na ten kanał, zostawić suba, bo będzie to definitywnie sprawdzane. No i tutaj, jeżeli ktoś nie będzie spełniał wymogów tego konkursu przed jego zakończeniem, czyli jak wylosuję kogoś i ktoś wtedy dopiero zostawi subskrypcję, no to ta osoba będzie zdyskwalifikowana, więc naprawdę upewnijcie się, żeby tutaj nie było po prostu niefajnych niespodzianek. I cóż, dziękuję, że byliście do samego końca. Do zobaczenia na nowym kanale.